Siemano, siemano kochani. Robię taki malutki objazd po śmietnikach. Pogoda jak widać nie za bardzo. Ale co tam, nie poddajemy się. Ruszam na pierwszy hasiok. Zobaczymy, co będzie. A nagrywam właśnie z suszarką, więc sorki za jakość. No i tak, pierwszy śmietnik wita nas no niczym, po prostu niczym. Może tutaj jakieś kartony. Coś w tym będzie. Jakieś ciuchy chyba. Nie. Nic specjalnego. Nie, nic specjalnego. Nic specjalnego. Jedna puszka. Dobra. Jedziemy dalej. Nie ma co. Dobra, nie wypada po prostu nic nie zabierać, a więc wziąłem parę puszek i co? Lecę dalej. Dobra. Kolejne miejsce. Czy to jest metal? Plastik. Tutaj nic ciekawego. Meble. O, to jest taka ten. To się może przydać. Na izolację. Biorę to. Taka ta. O, hasiok jest otwarty chyba. Jejku, rewelacja. Proszę Państwa, tak. Chyba jest otwarty. Powiem Wam, że nigdy tu jeszcze nie chodziłem. No, tu na pusto, pusto, pusto. Pod spodem. Nie. Nic nie pochowane. A tutaj też nic za bardzo. Nie, nie ma nic ciekawego. Dobra. Idę do kolejnego hasioka, który jest tam, ale najpierw zamykam. Tak jak było. Tak jak było. A to chowam do samochodu. Dobra. Hasiok numer 3. Podchodzimy. Zobaczymy, może coś ciekawego będzie. Dobrze, za mi tutaj są telewizory. Nie. Niestety dzisiaj bez telewizorów. Jakieś wzmocnienia, nie mam kluczy przy sobie, więc nie wezmę tego. Patrzę tutaj, czy nie ma min. No wiadomo, idzie się po trawniku przecież. To wiadomo, co jest na trawniku. Tutaj. Aneks, o kurde, jaki ładny stan, ale no już przemoknięte. To dywan ładny, więc mógłby jeszcze posłużyć. Plastik, plastik, plastik. Tutaj jakieś krzesełko też fajne. Krzesełko fajne.
Trzepak. No i niestety. Otwórzcie mnie to! Otwórzcie mnie to! <laughs> Nie, nic nie ma. Dobra. Lecimy do kolejnego. Kolejny jest gdzieś tam. No cóż, to moim oczom ukazał się kontener. Pamiętacie, że do kontenerów warto zaglądać. O, jest tutaj, patrzcie, o. No, co my tu mamy? Tu jest aluminium. Z aluminium. Aha. Dobra. Warto tutaj wrócić. Zaraz ja tu wrócę. Ktoś tu wymienia instalację. A te? No pusty, a ten? Ktoś tu skrobie, widać. Ewidentnie ktoś skrobie. Tak, klient kupił. A tu ktoś skrobie sobie jeszcze. O, takie skrętki, o patrzcie, ile metalu. Nie no, dobra. Idę chyba po jakiś worek. Może to się skołuje. Albo tutaj może coś znajdę. Bo jest metal, jest towar. Wiecie, a ja tego nie ominę. O, tam macie jakieś. O, właśnie, jest wiaderko. Jest wiaderko. O. Coś takiego. O, tutaj chyba ono było już użyte nie wiadomo do czego. Dobra, wiaderko numer 2 jest tutaj, o. Dobra. To lepiej wygląda wiaderko, chociaż tu jest metal już. O. Proszę bardzo. Dobra. Dobra, dorwiemy to. A to zapełnię. Poczekajcie chwilkę. Ale tak, trzynastka okazała się być szczęśliwa. Jest trochę metalu, aluminium. Są druty aluminiowe, są druty antenowe, czyli z miedziucha w środku, mam nadzieję. Trochę tam aluminiowych. O, tu jeszcze gwózdek, czy tam wkręcik. No i lecimy dalej. Dobra, to są moje pakunki. Tak i patrzymy. Robimy obchód kolejnego miejsca. Jak mi kapło na telefon, kurde, no. No niestety. O kurde, jaka tu kałuża jest. Dobra, do środka są. A nie, nie da rady.
Tutaj, o, co my tu mamy? Zobaczcie. Miedziucha i aluminium. Nie, samo aluminium, dobra. Tak. Hasiok jest zamknięty. Niestety. Ale widzę, że o, jakieś korki tutaj, no, ktoś tu fajnie zbiera. Obok hasioka miejsce takie. O, ile okienek. Tutaj. W tym. A, sam beton. A tutaj rama metalowa czy plastikowa? Nie, plastikowa jest. Dobra, zabieram mój mandur i idziemy dalej. A, jeszcze patrzcie, klamki aluminiowe. Jedną da się wyjąć chyba. Zobaczymy zaraz. Kolejny śmietnik. No widać, że jest chyba zamknięty. Tak mi się wydaje. Zobaczymy. No, zamknięty. Nie tym razem, Mariusz. Dobra, lecimy do kolejnego, który jest tam. Dobra, byłem w środku, nic ciekawego. A tu mam jakieś różowe płozy, czy tam narty, nie wiem. Jeszcze jest jeden chyba w lewo jest śmietnik, muszę tutaj zobaczyć. Po drodze zebrałem parę puszek. No dobra, i to. I co? Lecimy dalej. Kolejny hasiok. Totalnie nic, ale z tamtej kubki poprzedniej wziąłem tę słuchawkę. To jest miedziucha. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest miedź. Tu pewnie jest plastik. Już nie chcę mi się tam rozbierać teraz, ale to jest plastik. No i widzicie, jak na razie dwa wiaderka. Aluminium jest, kwasówka jest. Chyba gdzieś tam widziałem w tych obejmach. Tu mam hasiok po drugiej stronie ulicy też zamknięty i tam obok też, widzicie, tutaj jest tu z tyłu, o, jest też hasiok. No i zobaczymy tą kubkę jeszcze. Tu widzę w ogóle fajne wiaderko. Może się jeszcze je uda uratować. No dobra, ostatni dzisiaj hasiok. Jakieś książki, torba. Tu nic specjalnego. Tu nic, nic. A co? Nie. Nic specjalnego. Niestety. Nic. Nie. Dobra, zanoszę do samochodu. I co? Jak widzicie, to się opłaca. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. A ja zmierzam do chałupy. Tak, piękny dzień.